Gramy moim nowym skinem w Stumble Guysem. Rundki. Musimy zagrać. Musimy. Bo musimy. Po prostu musimy zagrać, bo dropłem duplikat legendy. Miałem 5 akurat żetonów. I ten, to sobie kupiłem ten skin lepszy i ją dropłem. Ale prawie by był duplikat kolejny, no to i by nie robiło wrażenia. Okej, ale niby ten skin nie robi wrażenia, ale przynajmniej nie duplikat. Jak ja słaby jestem dzisiaj. Ten skin chyba nie daje szczęścia. Ej, coś ładniej mi wygląda teraz Stumble Guys. Jakoś ładniej wygląda. Stumble Guys, nasz kochany, ukochany Stumble Guys. Isik. Okej, nie trafi. Nie, nie, nie zdążyłem, no nie zdążyliśmy, ale myśmy zdążyli. Nie możemy nim zagrać. Nie. Musimy nim grać. Tak, bez grania nim to normalnie nie. Normalnie szok. Nie możesz piesku tam łazić, bo tam nie wolno. Chwilę, fail. Fall Guys. Co? Powiedziałem Fall Guys, to Okej. Okej, nie. Trafiliśmy w miejsce, które powinniśmy trafić. O nie. Nie, no bo oni sami nie umią odkrywać. Trzeba za nich nuby nie odkrywać po prostu. Nie! Nie! To jest dla kidów! Jak nie doskoczyłem? Ła, piesku, nie gryź, nie gryź, nie wolno nie gryź. Nie warcz. Zostawię cię. Ale nie warcz, okej? Okay? Ej, nie warcz. Połóż się, połóż. Nie warcz.
Nie warcie się. Nie. Okej, gramy. Paint Splash! No połóż się. Paint Splasha gramy. Musimy być jak prosy, chociaż że nie jestem. To widać po mnie. Patrzcie, Heksowy już ma więcej ode mnie koronek. Nie. Próbowałem tego trika zrobić. Ale nie wyszedł. I to nie zrobił wrażenia. Wow. Nie, no prawie, prawie, prawie. Głupie Paint Splash, nienawidzę tej. Nie, nie, błagam, błagam, nie. Ale by było ko. Ała, co mnie gryziesz? Położyłem tylko nogi. Ten pies. Wiecie, ma się pewną mówię. No to gryzł mnie. Ale nie zabolało, na szczęście. Jestem nubkiem w Stumble Guysie. Przechodzimy. A ty, piesku, mnie nie gryź. Bo ja cię głaszczę i głaszczę, wiesz? To idziemy grać. Mokry nosek, mokry nosek, mokry nosek. I teraz zbieramy oczywiście na noteczkę zombiaka. Czy na animację, nie? Bo musimy mieć. Bot bas, bot bas, bot bas, bot bas, bot bas. Potem block dash, nie? Bot bas, nie. Rocket Rumble! Błagam, błagam. Okej. Może być. Może być. Szkoda, że z kimś nie gram. Ej, nieładnie, pomarańczowa gnido. Pomarańczowe bociki będą mnie atakowały. Każda runda wygląda już od robocików. Ej, ty, typie! Nieładnie tak przejmować flagi. Ja mogę. Elo, ja tak zaskoczenie. Panie Lwia. O nie. Ach. Okej, może mamy przewagę. Nie. Przewaga musi być dla nas.
Nie pozwolę nie mieć flagi tej. Ach, o nie. To wy się tam naparzajcie, a ja idę po inną flagę. I tak z zaskoczenia. O nie, nie zaskoczyłem. Ej, o nie. Ej, ty, ludku! Ludek! Ludek niech idzie na ogródek. Nara. Nara. Paso jedzie. Pan jedzie. Pan jedzie. O nie, ktoś tam pomoże. Nie wzbudza szacunku. Niebiescy muszą wygrać. O, niebiescy to super. No i przechodzi. Easy z nimi jest. Esse mamy z nimi. Esse. Budują mostek koło mojego domu, nie? Normalnie. O, Botbash! Botbash! Nie! Ale ja chciałem bardziej Block Dash, ale Botbash też może być. Ciekawe, czy wygram. To jest dobra strategia. Idziemy sobie tak. Obkrążamy to. O nie? Myślałem, że jest mniejsza szansa, żeby te biedroneczki nas uderzyły. Wow! Czerwona mnie walła. O nie! Nie! Nie zauważyłem! No i by była koronka! Tylko tego głupiego hydranu nie zauważyłem. Jakbym go zauważył, nie? Po prostu nie. Aby była taka piękna koronka. Postarajmy się drugi raz przejść. Musimy przejść. Chyba nie zakończę tego filmu. Ten film będzie chyba tak długo trwał, aż nie zdobędę koronki. Tie file. Okej, może być. Tylko że ja jestem w tym ostatnim rzędzie. Ale tego nienawidzimy. Wiesz, typie, tam się nie idziemy. Tak, oni tutaj wiedzą, gdzie iść. Są specjalistami. Prawda? Wow! Ale...
Przechodzisz! Runda terminada. Ojej, pieseczek mały mnie chciał ugryźć. Nie, nie, mój pies mały nawet chce mnie gryźć. Runda terminada. Rundę terminadę miałem, łema ty. Co, bierz mnie. Chyba rundę terminadę miałem. Okej, czy będziemy mieli teraz fajną mapkę, czy nie? Nie. Favorite Puncha nie lubię. Lubię, nie? A, idziemy, idziemy. Zawsze, chyba zawsze idzie się tą stroną. Nie. Oni mają emotki faulu. Nie umiem grać bez emotek faulu. Ogólnie bez emotek nie umiem grać pewnie. Z nobami. Ej, typ nie chciał. Typ chciał kogoś walnąć. Ja nie robię tego trika, że niby nie uderzy, bo może i tak spaść tam, bo jest duże ryzyko. To coś to jest wielkie ryzyko, a ja nie lubię ryzyka jak mój mały pies. Piesku, nie rób mi rundy terminady, okej? Czy będzie koronka, czy są większe szanse? Block dash, block dash, albo bot bash, nie? Bot bash, bot bash, bot bash, bot bash, nowa mapa, bot bash, bot bash. Mam nadzieję, że przejdę, nie? Teraz muszę. Jak słodkie są te ogólnie biedroneczki, jak śpią. O, ktoś przytulił kogoś! Widzieliście? Ten typ z skinem Ptana Złote Serce. O, hydrant się włączył. Nie, no drugi raz! Czemu akurat znowu czwarty odpadłem? What? What? I przez hydrant. Znowu gramy. Ja nie chcę Bot Basha, ja chcę Block Dasha. Albo Laser Tracer. To nie piesku, który robi rundę terminadę. Daj buzi mi, piesku. Nie telefonowi, tylko bańki. Okej. Mam za mało miejsca. Może tylko skończymy sobie tą rundę i kończymy odcinek.
Fajna mapa, fajna mapa, fajna mapa. Jungle Lore. Roll. Ja mówię fajna mapa, oni mi dają. Czekajcie. Nie, ja chciałem tego trika. Prawie zrobiłem. Amogus, Amogus. Jestem Amogus. Patrzcie, jestem Amogus. Amogus, Amogus! Patrzcie, jestem Amogus normalnie, nie? A typ chciał mnie pacnąć, a ja mu nie, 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 nie dadzę że się pacnąć. Runda terminada normalnie, nie? Więc zaraz, a ja przegram. Ogólnie Amogus. I mam krystalofobię, jak Booker ostatnio dostał chyba. Nie no, bo ja mam krystalofobię! I mnie nie bije. Pa, bije. A nie, to nie bije. Bije, bije. Kto to? Emil. Emil, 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 Emil. Patrzcie, jak tańczę Makarena, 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 Makarena. Makarena, Makarena, Makarena. Makarena. Fajna mapa. Fajna mapa. My chcemy fajną mapę. My chcemy fajną mapę. Chcemy fajną mapę. Lost Temple? Okej, niech będzie. Postaram się przejść tą fajną mapę. Okej. No. Ja chodzę tą drogą. Po prostu jest dla mnie łatwiejsza. O nie, przegrałem. Spadłem. Spadłem, spadłem, spadłem. Nie! Lost Temple. I przechodzimy. Okej. Nie była taka zła gierka. Ale minus, że nie byłem na prowadzeniu. I teraz błagam, Block Dash, Block Dash. Nie Block Dash, Block Dash. Coś, żebym wygrał, nie? Błagam, żeby coś było, żebym wygrał. Coś, w czym bym wygrał. Coś, w czym bym wygrał. Tak. Coś, w czym bym wygrał.
Coś w tym bym wygrał. Błagam. Bobasz. Jak mnie hydrant pewnie walnie, kiedy będę na czwartym miejscu. Umrę jako czwartym. Teraz się postarajmy ogólnie. Ogólnie postarajmy się. Nie, teraz dziwnie się steruje moim teraz telefonikiem. I płonie. Mam pewnie Nokię jakąś. Dla mnie to jest iPhone. Ale co tam? Jesteśmy szybsi od hydrana. Nie, idziemy w tą stronę. O nie. Czy mnie hydrant walnie? O! Nie, nie odpadłem jako czwarty. Nie! Nie! Nie wierzę! Jak tak można po prostu? Jak? Walć to, nie no walić.
Download this game.
W ogóle nie, nigdy nie wygrałem chyba na odcinku. Jak ja mam tu się grać nie da. Nie wierzę, ten odcinek się teraz będzie kończył właśnie. Mamy nową animację na tym odcinku. Z trzy razy prawie bym wygrał. Nie, nie. Ale dobry odcinek. To trzymajcie się, nara!